Przestępcy korzystają na neosędziach, unieważnianiach wyroków, decyzjach, że to niewłaściwe składy sędziowskie wydawały orzeczenia. I właśnie kolejny taki beneficjent się po, po, pojawił, to kolejny pedofil.
Mężczyzna za wielokrotne gwałcenie sześcioletniej wnuczki został skazany prawomocnie na pięć lat więzienia. Sąd Najwyższy uchylił ten wyrok sądu apelacyjnego ze względu na rzekomą wadliwość składu orzekającego, czyli nienależycie obsadzony sąd. Sprawę zwrócono do ponownego rozpoznania.
Jak ustalił portal niezależna kropka p l, w uzasadnieniu orzeczenia Sądu Najwyższego w ogóle nie zajęto się dramatem dziecka. Sędziowie skupili się wyłącznie na polityce, Krajowej Radzie Sądownictwa, przebiegu kariery sędziów oraz dacie nominacji.
Jak informuje portal niezależna kropka p l, o uchyleniu wyroku zadecydowali sędziowie Sądu Najwyższego Zbigniew Puszkarski, Kazimierz Klugiewicz oraz Waldemar Płuciennik. Ten ostatni orzekał jeszcze za komuny. W latach osiemdziesiątych na przykład skazał uczestniczkę antykomunistycznej manifestacji za, tu cytat, znieważenie funkcjonariuszy Milicji Obywatelskiej.
Jesteśmy trzydzieści lat po upadku Z S R R i wewnątrz najważniejszych instytucji wymiaru sprawiedliwości mamy ciągle ludzi, o których mówimy, że skazywali w stanie wojennym za szkalowanie Związku Sowieckiego. No to przecież, no to znowu wracamy do tego punktu wyjścia.
Chciała Kasia...
Ich najgorsze, to co my mamy za ich błędy, to są ich najlepsze pomysły.
Kasia...
Pomysły przekuwane w ustawy i przyjmowane przez rząd.
W wariactwie jest metoda.
Według najnowszych ustaw proponowanych przez ministra sprawiedliwości sędziowie mają być skategoryzowani na grupy. Minister Żurek, roszcząc sobie prawo do uosobienia jednoosobowej wyroczni, zdecydował, że członków wyłonionej przez siebie trzeciej kategorii sędziów pozbawi statusu sędziego. Setki innych miałoby być zdegradowanych i odesłanych do pracy przymusowej w tak zwanych delegacjach.
To już pan Bodnar chciał też wprowadzać tego typu kwalifikacje czy klasyfikacje. Pan Żurek idzie dalej. No tyle tylko, że on nie, nie będzie sobie kazał hołdu lennego składać. I zdaje się w pierścień nie, nie trzeba się całować, ani nie, znaczy nie da dłoni nie wystawi do całowania, ani też yy, nie będzie przyjmował tej samokrytyki, bo to wcześniej miało być tak, że złożenie samokrytyki miało wystarczyć, żeby pozostać w zawodzie.
Według ekspertów wszystkie trzy projekty są sprzeczne z polską konstytucją.
To jest opinia Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka, Rzecznika Praw Obywatelskich czy wreszcie Komisji Weneckiej. Wszystkie te organy, uznawane przecież jeszcze do niedawna niemal za święte przez te władze, zwracają uwagę na to, że ustawa tak zwana praworządnościowa narusza konstytucyjną zasadę nieusuwalności sędziów.
Złośliwi twierdzą, że minister Żurek musiał zrobić jakiś skok w bok. Na święta nie udało mu się zamknąć za kratkami byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobro, a niezależny sędzia uchylił europejski nakaz aresztowania Marcinowi Romanowskiemu. Waldemar Żurek naraził się też na zarzut niegospodarności, zlecając zewnętrznej firmie szukanie ekspertów do obsługi Funduszu Sprawiedliwości.